Poród dzielimy na 4 okresy. Pierwszy okres porodu jest to wystąpienie regularnej czynności skurczowej dającej postęp porodu w rozwieraniu się szyjki macicy, która dochodzi do pełnego rozwarcia, to znaczy do 10 cm. Czas trwania tego okresu może być różny w zależności jak występują skurcze, jak często, jak długo i czy to jest pierwszy poród, czy kolejny. U kobiety, która rodzi pierwszy raz, zazwyczaj trwa on od kilku do kilkunastu godzin. U kobiety, która rodzi drugie, czy trzecie, czy kolejne dziecko, czas ten może być krótszy. Drugi okres porodu rozpoczyna się od pełnego rozwarcia do urodzenia się dziecka. Polega ono na tym, że występują skurcze parte, które powodują jakby wypychanie dziecka przez kanał rodny na zewnątrz. Duża rola jest tutaj mamy, która musi wykonywać parcie i musi być duża współpraca z położną, która prowadzi ten poród. Czas trwania tego drugiego okresu może być od pół godziny do 2 godzin, w zależności jak często są te skurcze parte. W momencie, gdy już się urodzi dzidziuś, kładziony jest na brzuszek mamy, mama może go przytulić, ucałować i dotknąć. Trzeci okres porodu polega na oddzieleniu się łożyska od mięśnia macicy i urodzeniu. Wtedy już nie ma żadnych skurczy i czas ten jest bardzo króciutki, bo od kilku minut do pół godziny. Może się zdarzyć, że to łożysko się nie urodzi kompletne i wtedy trzeba będzie wykonać zabieg bardzo króciutki, tak zwane wyłyżeczkowanie jamy macicy. W zasadzie wtedy bólu już nie ma, a mama jest zajęta w tym czasie dzieckiem, które leży na brzuszku i cały czas je tam pielęgnuje. Czwarty okres porodu jest to ścisły nadzór przez 2 godziny pacjentki na sali porodowej. W tym czasie może się wiele rzeczy jeszcze wydarzyć. Może być zwiększone krwawienie i musimy obserwować, może być spadek ciśnienia, więc pacjentka przez te 2 godziny musi jeszcze być pod naszym nadzorem. W tym czasie jest pierwsze przystawienie do piersi, pierwsze karmienie, pierwsza nauka, pierwszy taki bliski kontakt z mamą.